Dzień dobry, The Binding of Isaac. Dzisiaj miał być Cain, będzie Cain. Jedziemy dalej tego Dead Goda. O. Nie. Myślałem, że będzie coś lepszego. Grałem sobie dzisiaj i tak mi nie szło, więc mam nadzieję, że teraz, że na tym save'ie pójdzie mi lepiej. Bo na swoim grałem. Jest tragedia po prostu, nie opiszę tego. To jest Conjoined, progres do Conjoined, Conjoined jest fajny i szczerze, to jest te familiary, co wczoraj mówiłem. Tak latają za mną, śmiesznie. I ten Loki może być, bo no jak go będę używał, to będzie coś robił, więc staram się, żeby coś, postaram go ustawić, żeby coś robił. W sklepie. To jest fajny przedmiot, ja go lubię, ale Mam moda, nie, no powinniście już zauważyć, że opisy są przedmiotów, żebym nie musiał tyle tłumaczyć, bo wydaje mi się, że no, lepiej zgrać moda, który będzie to robił za mnie i sobie po prostu ktoś, kto nie wie, sobie może spauzować, niż po prostu ciągle, ciągle tłumaczyć przedmioty, których możliwe bardzo duża ilość osób już zna po prostu lub się domyśla, co może zrobić, więc będę miał mniej tłumaczenia i bardziej takiego komentary czystego. O, to. I Tears Up, ja lubię Tears Upy. Jedziemy dalej. <laughs> Spadł sobie kolega. Dice Room, tego nie było. O. To mogę z tym poeksperymentować. I na razie to zostawię. Tam było napisane, że to ten pokój reloruje wszystko, licząc mnie, więc jak mnie zmieni, może mi dać fajne itemy, więc ja na razie nic takiego szalonego nie mam. Jeszcze zobaczę moje treasure roomy i tak dalej, zobaczę, co z tego wyjdzie. No, teraz mi idzie lepiej. <laughs> Miałem podobny pokój, do obrażenia dostałem. Lepiej się nie będę odzywał już. O, to jest okej. Ale chyba będzie nawet lepsze do zrolowania po prostu. Secret room będzie na prawo. Musi być. Musi być. Zgadłem. O, ja bym sobie to otworzył. Szczerze, to jest dobre. Nie. <laughs> Mogłem się upewnić, czy klucze na to mam. Karta, Emperor. Jedziemy, od razu do bossa idziemy. To nawet nie jest najgorszy boss. I Consolation Prize, i Devil Deal. I łopata. Łopata po reworku jest bardzo fajna i będę ją brał. I będę w nią inwestował, bo kiedyś łopata po prostu respiła dziury, a teraz jak macie tutaj taki na przykład klocek dekoracyjny, to jak postawię, to będę miał crawl space. A crawl space'y mają itemy. Biorę. To jest bardzo śmieszny przedmiot. Teraz tak strzelać będę, więc to nie jest zły przedmiot, tylko to jest bardzo trudny przedmiot, żeby coś z nim trafić. Ale niech będzie, jest spoko nawet. To zawsze jakby z tym itemem synergie zawsze ładnie wyglądają, zawsze. Znam tylko możliwe jedną synergię, która jest z tym itemem bardzo zła.
Mianowicie Proptosis. Proptosis nie chcę w tym runie dostać. Chociaż mam tego rola, to mogę to jeszcze porolować wszystko, ale to jeszcze się zastanowię. Chyba nie będę tego robił. Jakby ta łopata jest na tyle fajna, żebym ją zostawił. Tak bombę ustawił? Proszę. Pięknie. O, to jest boss fight room. Że się z bossem bije. Dobra. Jezus Maria, mnie zamknęli w rogu. Ci przeciwnicy czasami potrafią myśleć. Dobra, skrzynkę, którą chciałem otworzyć. Two of Clubs. Nie. A tu range. Range z tym z Tiny Planet jest bardzo dobry i go wezmę. Lepiej. Plus wywalę go z puli itemów, które mogę dostać. O, i znowu Dingle. Już trzeci raz Dingla mamy. Na tym save'ie. Bym takiego Monstro chciał zobaczyć. Na przykład Monstro jest fajnym bossem. A tu ciągle Dingle. O, i po Dinglu. To jest serce, którego nie potrzebuję. Dobra, lecę chyba dalej, nie będę tego rolował siebie. Jakbym miał więcej itów, to może, bo jak się ma dużo itów, to naprawdę potrafią się dzikie rzeczy zrobić. Ale <laughs> zawsze ta animacja spadania. To jest dekoracyjny tile. I ja bym chciał ten item u góry, ale go nie dostanę, o ile... Znaczy, no podniosę to, no to jest spacebar dość średni. A i te wykrzykniki nad itemami, to jest mod DeadGod Helper. On mi pokazuje, jakich itemów jeszcze nie podniosłem, bo nie dość, że trzeba zrobić wszystkie achievementy w grze, to jeszcze trzeba podnieść każdy przedmiot w grze. Więc stwierdziłem, że DeadGod Helper mi tak trochę pomoże z tym zadaniem. To za skrzynia. O! Dość nie najgorszy trinket. Wolałbym item z tej skrzynki, jak się już mam tu bić. No bo niestety Cursed Eye'a, który mnie teleportował wszędzie i zawsze i wydłuża <laughs> mojego runa, to no niestety już go nie mam, więc no nie mogę się stąd teleportować. Ten pokój jest okropny, ci przeciwnicy. Wszędzie. Zostawcie mnie. No. Tu jest secret room na prawo. No już taki pokój jak się ułożył, że są trzy przejścia dosłownie możliwe. Z czego jedno jest, z czego z drugiej strony tu nie ma, no to musi być tu secret. Tylko czekam, aż te tearsy spadną, bo będę mogł mi w bombę uderzyć i ją odsunąć. A bomby są bardzo cenne. O, dużo pieniędzy, bardzo dużo. To sobie do sklepu pójdziemy. No, tu będzie super secret. Tu tak śmierdzi super secretem, no tak pokoje się tak po prostu nie respią. Tu musi być super secret. No okej. Się myliłem. O! A to co to za bazar się tu zrobił? Wszystkie specjalne pokoje w jednym miejscu?
Okej, ja to chcę. To jest bardzo fajne. I strzykawka? O! On jest bardzo dobry. To jest jeden z familiarów, których lubię, sobie cenię, bo muchy niebieskie biją dwukroć moich obrażeń, tam ja będę jeszcze wchodził. Muchy biją dwukroć moich obrażeń, a on po prostu strzela muchami, więc no damage mam. Potrzebuję jeszcze jakoś swój damage. A i właśnie jeszcze jedna rzecz. On jest jednym z... Czekaj, chwila. Jednym z pięciu chyba familiarów, który się skaluje razem z tobą. O! To mi daj, to jest bardzo fajne, nie będą mi się spacebary pojawiać. Albo ja już mam dobry spacebar, ja już sobie go zostawię. Chcę się w te crawl space'y trochę pobawić. Okej. To jest bardzo fajny boss na Tiny Planet, bo no, po prostu mogę sobie strzelać i nigdy nie chybić. Te muchy to mnie karują, widzę. Dobra. I Devil Deal. Tego się nie spodziewałem. I to jest to, o czym mówiłem. <laughs> To jest to, o czym mówiłem. Mam pół HP, ale synergia będzie ładna. No, bardzo ładne to jest. Przydałoby mi się jakieś HP, więc będę musiał uważać, ale z Brimstone'em to Brimstone mi bardzo ułatwi sprawę. I odblokowałem Eve, więc teraz muszę spróbować z nią hitować całe piętro. Tu jest dekoracyjne, tu mam ten. I tutaj mam coś, co mnie nagradza za dostawanie obrażeń. Gigany. Więc sobie zerknę do arcade'a, może coś będzie ciekawego. Ty mi możesz dać HP. Czyli was dwóch wysadzę. Wy dwaj mnie nie interesujecie. Dziękuję. Znowu dostałem ten sam item, który już mam. Co się nie powinno chyba zdarzać? Na górze może być secret room, ale zamiast ośmieszyć, wolę to sprawdzić. Tutaj mam treasure room. No i proszę, i nie ma. Gemini. Itemy Zodiaku mi są bardzo potrzebne w tym momencie, bo chcę sobie planetaria odblokować. Planetaria są super. Więc tam zawsze jakby fajne przedmioty można znaleźć. Może być na dole. Secret room jeszcze chyba. Nie, nie może być, dobra. To szukam go dalej, bo fajnie byłoby go znaleźć. Jezu, jak ja bym dostał teraz w tamtym crawl space'ie tamten item, co go nie mogłem dostać. O, to by było... To było już... Ja już bym był dzisiaj zadowolony. Nawet. Już jakąś fajną synergię bym pokazał. Znaczy, no, bym pokazał synergię. No, synergię już mam teraz, w tym Brimstone. Fajny. Karty. Spróbuję... Tutaj spróbuję bombę dać. Jest Secret Room, w którym mam nieskończoność kluczy na piętro. I tutaj jest sklep.
Tej skrzynki nie otwieram. Ze sklepu nic nie chcę. Ten battery pack to po prostu naładowuje mój spacebar, którego używam raz na piętro tak naprawdę. No, nie jest złe, ale są lepsze rzeczy. I znowu dostałem Old Bandage. Old Bandage, jak już mówiłem, jest bardzo dobry. Latanie, Dark Bomb. Czy to mi da HP jakieś? Nie. Ale to mi da latanie. Ale to jest bardzo risky. Ja wolę tego nie ryzykować. Nie wydaje mi się być to dobrym pomysłem. Poszukam super secretu. Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby sobie super secretu poszukać, bo może być tu na prawo, albo na dół. Na dół też może. Zobaczę, jak będzie pokój na dole wyglądał, bo może być tu super secret. Teraz widać, że gra mi pick-upy daje, a nie jak w tym pierwszym runie, gdzie nic prawie nie mogłem dostać. Karta Judgment. Dobra, biorę Judgmenta i idę dalej, no co. Dobra, lecimy dalej. Ciekaw jestem, co myślała sobie osoba, tworząc moda na spadającego Isaaca. Jakby nie to, że krytykuję, nie ma mowy. Szanuję, doceniam. Ale ej, o, Lucky Rock. Super. I Secret Room, i tu jest dekoracyjny tile, i tutaj mamy więcej pieniędzy. Jak nie będzie dobrych itemów w sklepie, to będzie można. O, Libra. Key. Potrzebuję tych itemów. Potrzebuję jeszcze jednego Zodiaku i będę miał planetaria odblokowane. I mam bardzo dużo tearsów i mi damage też fajnie urósł, więc szczerze to była dobra decyzja. Te muchy. <laughs> Teraz ten run idzie bardzo szybciej. Nie wiem, czy boss rusha nawet nie zdążę zrobić. Jak zdążę zrobić boss rusha, to będzie naprawdę fajnie. To jest The Lovers, ja to kliknę sobie od razu, żeby z tym Judgmentem biegać. Postaram się o ten znak Zodiaku kolejny, bo. I tu jest boss, od razu bossa wyczyszczę, zanim obrażenia przed dostanę. I znowu The Cage. Czyżby Cage chciał udowodnić, że jednak jest trudnym bossem? Nie wiem. Bo wcześniej no to sobie poradziłem z nim o tak. Jezus Marek, ten shockwave skręcił. I go nie ma, dobra. Nie udowodnił, że jest trudnym bossem. Dostałem kolejny Devil Deal. Tym razem nie podnoszę tego ogona, sobie go odpuszczę, ale sobie podniosę to. I mamy Azazela, czyli ja już mam pomysł na następny odcinek. Zagramy inny tryb sobie, bo kolejną postać odblokuję od razu. Fajną. Temperance i pigułkę jakaś. Wezmę tą pigułkę. Andrausi. Andrausi jest spoko. Dobra. I szukamy reszty moich pokoi.
Ten Brimstone mi tak karuje tego runa. Bardzo się cieszę, że dostałem i znowu ten pokój. Z jedynką. Gra bardzo chce, żebym zmienił swoje itemy. Nie zrobię tego, mam Brimstone'a. Ta gra mi musi przebaczyć. Po prostu tego nie zrobię. Ta mucha. Chwila. Się pozbędę tej muchy. Mucha mnie tu sabotażuje cały odcinek. To jest taki dziwny pokój, taki znikąd trochę. Żeby przejść przez kolce, kliknij guzik. Ale jest jeszcze jeden taki dziwny pokój, taki dla mnie dziwny bynajmniej. Bo taki no, kliknij jeden guzik, żeby stworzyć sobie drogę do drugiego guzika. To jest na zupełnie innym piętrze, to nie tutaj. To jeszcze trochę poczekamy. Jak będę pamiętał, to wspomnę o tym, jak ten pokój znajdę. Jak już w tej serii. I Mongo Baby, i będzie conjoined jeszcze. I teraz nasz Brimstone wygląda... <laughs> Ohohoho. Dobra, to jest piękne. Podoba mi się ten run. Podoba mi się to, co się dzieje i jest Champion Belt. Ja Champion Belt to sobie kupię. To mi da wszystkie statystyki, bo mam Librę. Libra czasami jest taka underrated, jakby no teraz to sobie mogę po prostu tak strzelać i się po prostu świetnie bawić. A bez Libry to bym dalej miał jakby speeda, I guess. W ogóle idzie mi znajdowanie secret roomów, to jest spoko bardzo. Samson. Coraz więcej postaci, bardzo dobrze. Dobra, do crawl space'a. <laughs> Co to za run jest dzisiaj? Co to jest dzisiaj za run? Ojejej. Bardzo dobrze. Może mogę dostać Perfection. Taki bardzo fajny trinket. Tylko nie wiem, czy bym chciał Perfection, szczerze. Bo mam lepszy, bardzo lepszy trinket w tym momencie. No, bardzo lubię No. Oła. No, Holy Mantle. No, bardzo spoko jest. Jakby daje mi takiego shielda mogę raz na pokój dostać obrażenia bez dostawania obrażeń i to... Potwieram dziury. <laughs> No, ta mucha wszędzie mi tu lata. Mucha sabotażuje mnie ciągle, pomocy. I'm drowsy spoko. Dostałem w końcu jakieś serce dodatkowe. Oj, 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 to ogniska. Ciekawostka, może bardzo dużo osób może tego nie wiedzieć, ale te ogniska strzelają raz na pokój, czyli to ognisko już nigdy nie wystrzeli w tym pokoju. Ale jak się wyjdzie i wejdzie, to się to resetuje, więc trzeba się pilnować. I mogę skrzynki otwierać za darmo, do Curse Room wchodzić za darmo. Jezus Maria, Holy Mantle jest takim typem itema, że jedyny defensywny item, jaki tak naprawdę potrzebujesz. I jest część Gapiego kolejna. Szansa na wskrzeszenie, jakby mi bardzo, bardzo źle poszło.
Ale nie wydaje mi się, żeby tak było. Jeszcze Secret Room mi się sam znalazł. W bardzo dziwnym miejscu jest. Chociaż nie, bo może być tu na dole jeszcze coś. No, jest boss fight. Jest boss fight room kolejny, mogę do niego wejść. Bo wystarczy sobie tu bombę położę i sobie wejdę. I Demel. Wszystkie staty w górę po prostu. Super, ten Brimstone jest ładny. Taka strefa się tworzy. Śmierci. Puberty. Jakbym zebrał jeszcze jedną, to dostanę transformację w dorosłego. Chociaż tam nie ma puberty gdzieś? Czekaj, to nie jest puberty? To nie jest puberty? Nie, to nie jest puberty. Nie pamiętam, jak puberty wyglądało u mnie. Nie zwracałem na to uwagi. O. No i w takich sytuacjach Holy Mantle jest jednym z najlepszych itemów w grze. I o. Dał mi tylko te statystyki w dół. Super. Range down po prostu za duży. Myślałem, że dostałem statystyki w górę. O, nie zdążę na boss rusha. No to trudno. No następnym razem. I oczywiście, że no w ostatnim dostanę Steam Sale'a i Greeda, nie? No to jest jakiś żart. Chciałem sobie wpłacić pieniążki, a tutaj Greed. To jest super secret. Ten z sercami, no że jak znajdę... Nie mogę nigdy znaleźć, jak znajdę to jakiś useless. Whipworm, to mi da wszystkie staty, nie? Nie, to mi da tylko shot speeda, to biorę z powrotem to. Bo shot speed mi nic nie robi. I jest boot. Dark Boy Achievement. Leprosy. I jest pass i jest luck up. Czy ja mam coś z luckiem w ogóle dobrego? No właśnie, menu mam, że nie zaśmieca mi ekranu, więc... Czy mi jest luck potrzebny? Nie wydaje mi się. Nie do końca. No to ja bym chyba chociaż spacebarów nie będę już dostawał. Nie mam gdzie nawet. No bo w boss puli no to nie ma spacebarów. Dobra, no wezmę te perfection, ale no nie wydaje mi się, żeby były tak bardzo potrzebne. O, Tractor Beam. Ten mi się bardzo przyda. Da mi wszystkie statystyki po prostu. I sobie jeszcze do Curse Roomu za darmo wejdę. I jeszcze jest pakt. No to jest. I jeszcze transformacja w Lewiatana. Bardzo fajnie. I nie, nie mówię o tym sklepie polskim. Lewiatan. Mam lepszy trinket ten. Jakby no Perfection jest dobre, bardzo dobre, bo to jest nagroda za jakby no zno-hitowanie trzech pięter, ale no oprócz tego, że daje więcej pick-upów, że gwarantowane pick-upy na wyczyszczenie pokoju. Jezu, jak ja bym teraz ten ogon wziął, jakbym miał ten ogon teraz kota, bym go wziął, to bym tyle miał złotych skrzynek, a kluczy też mam dużo. Tylko nie wiedziałem, że ten ogon mi tak odda bardzo, że Perfection, że nagle Brimstone, Perfection i tak dalej będę miał. To jest jakiś trinket, Callus. Callus jest okej. Fajnie go mieć, ale mam lepszy trinket.
Te piętro potrafi być takie ciężkie, ale przez to, że takie itemy po prostu mi się dostało, to no to trudno, no co mogę powiedzieć. Się bawię po prostu. Secret Rooma szukam, nie mogę znaleźć. Nie mam pojęcia, gdzie on może być. Te piętra zawsze, te Atero i tak dalej zawsze dziwne jest. Ale nie ma The Lovers i pigułka. Dajmy pigułkę. Health up. No i bardzo dobrze nie brałem tego Spirit of the Night, bo właśnie Lewiatan tak. Tak wspomnę, że dał mi latanie, więc tu może być secret, tu może być super secret. O! I dobra, bawimy się. To jest The Stars, nie? To patrzcie, robimy teraz tak. Po to trzymałem tego Judgmenta właśnie. Po taką sytuację. Jest kompas i teraz się bawię tą maszyną. Bomby. I dzięki. To, że powtarza piguły. Sackhead nie jest potrzebny. Wrócił Chaos. Ale nie potrzebuję Chaosa. Jest ten sausage, o którym mówiłem i go wezmę po prostu. Bo on mi daje mocne statystyki. On dosłownie daje jakby all stats upa, nie? To jest najbardziej all stats upowy all stat up w grze, bo niektóre itemy piszą all stat up, a nie daje ci na przykład, nie wiem, nie daje ci tearsów jak Magic Mushroom. Albo no jest wiele takich przykładów, no. Że pomimo, że all stats up, to jednak jakąś statystykę pomija. Tu nawet się chyba szansę na planetarium dostaje. I Blue Map, którego odblokowaliśmy. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Blue Map jest bardzo fajny, bo już... I kolejny żebrak, i Butterbean. Super. No to się jeszcze tym żebrakiem pobawię. Troszkę. Nie! Coś ty zrobił! Dlaczego? Dobra, idę do Fight Rooma. W Fight Roomie dwie złote skrzynki z jedną z itemem, a druga z bardzo ciekawym trinketem. Myślę, czy go wziąć nawet. Chociaż... Wezmę tylko to. To mi da Black Hearta i bomby. Bombowa sytuacja. I Bloat. Bardzo znienawidzony boss, ale ja go instakillowałem. Jest... No, co z tymi Devil Dealami jest? Ja ciągle je dostaję. Nie narzekam, nie mam mowy. Ale... I tu of Diamonds. The World's, The Sun. Wezmę The Sun i The Devil Deal. Shadow Wizard Money Gang! We love casting spells. Wezmę oba te itemy, oba są dobre. A właśnie, ten. Dobra, <laughs> otworzył się na szczęście. Myślałem, że się nie otworzy. To trzeba... Ten rift, to że tworzy czarne dziury, bardzo fajny item, ja bardzo go lubię. Bo... O właśnie, czekaj. Tu. Crawl space, crawl space. O! Czekaj, czy będę mógł zejść niżej? Będę mógł, no to idziemy na szatana, proste. O, dobra, biorę to. To jest lepszy trinket. A tutaj, czy coś jest ciekawego? Wezmę to.
I zobaczycie, po co mi to będzie. Znaczy no niektórzy już wiedzą, ale na pewno jest mi to potrzebne na tym piętrze akurat. I ja to wezmę. Zrobię tak. Żeby mapę sobie odpalić. Dobra, idę do tego mini-bossa. Wcześniej jak grałem, tak Envy mi długo zajął. No, wczoraj. Że to jest masakra. Ale no Brimstone, jak już mówiłem, lubi sekerować gry. Jak się pojawi, to po prostu go bierzesz, wygrywasz. To jest free win. O, co się dzieje? Devil Deal jeszcze. No i to jest, mówiłem, że ten Devil Deal, że... Ale wolę najpierw iść na serce, bo mogę przy okazji jeszcze jeden item odblokować, jak już tu jestem. Dzięki temu... Dzięki tej łopacie. Dzięki tej łopacie jestem w stanie jeszcze jednego unlocka zrobić. Jak dostanę Devil Deala, no to to jest chyba... Prawie na każdym piętrze Devil Deala dostałem lub na każdym piętrze Devil Deala dostałem. To nie jestem pewien. To bardzo dużej... O, i teraz klikam spację i odblokowałem nowy item. I zone-shotowałem tym serce. I dostałem na każdym piętrze Devil Deala. To jest dziwne. To się nie dzieje. Ja czasami mam problem po pierwszym Devil Dealu coś dostać. Chociaż nie, wróciłbym się po łopatę, żeby ją naładować od razu. I potem crawl space'em do piekła prosto i zaczynamy odblokowywać negatyw. Tamta pigułka to w ogóle speed up, to powinien dawno wziąć. Ale zaraz to wezmę. Czy chcę ten? Chcę Nose Goblin. Nose Goblin jest lepszy. Więc wezmę to. Boom. Piguła i teraz clearuję całe piętro, bo nigdzie mi się nie śpieszy, bo nie ma gdzie mi się śpieszyć. O. To jest kolejny The Sun. Jeszcze lepiej. Chciałbym tu wejść. No, Jezus Maria, ta gra naprawdę potrafi być bardzo hojna. Dlatego ja nie narzekam, ja się cieszę. Ten laser tak fajnie wygląda. Jest taki złoty. Dobra. Idę po szatana. Chociaż może Devil Dealem wejdę. Tak. Jak zostanie ten Devil Deal, no to to jest naprawdę już... Nie, nie został. Dobra, to idę do tego, do Crawl Space'a i do piekła. Tu jest Black Market. Szkoda, że ten Black Market nie ma właśnie tak nic wyjątkowo ciekawego. Same spacebary. Tak zauważyłem, same spacebary. Jakbym wziął ten no, to bym pewnie jakieś temy dostał. Więc trochę żałuję. Eden odblokowany. Glass Baby, Mama's Boy, Pop. Dobra, jesteśmy w piekle.
Okej, tu jest dekoracyjny, tu od razu bombę postawię. I dobra, i co tu będzie? W Small Space'ie? Pick-upy. Dobra. To już mogę z jakiegoś spacebara nawet dostać. Gdyż ta łopata jest dosłownie useless, jakby ona na tym piętrze nic nie zrobi. No i właśnie Curse of the Lost, no to sobie użyłem tej karty, którą dostałem. Apple of Sodom. To jest nie zły trinket. Szczególnie jak nie mogę obrażeń dostać przez tego Holy Mantla. No. O, jesteśmy Gupim chyba. Nie, jeszcze nie. Jeszcze jeden item. No i teraz jakbym miał tam ten ogon. Mogę mu zaufać tym razem. Wcześniej mu nie zaufałem. Znaczy wcześniej mu zaufałem i nie oddał. Ciągle miałem problem z kluczami. Może trafię. Lard. To mi tylko speed down. To mi da wszystkie statystyki w dół, ja tego nie chcę. Luck up. No ale nie udało mi się tego Zodiaku jeszcze dostać też. Następnym razem. Jest szatan. Więc... Dobra. Satan. Devil Room, gdyby był boss fightem. No. Kocham rzucać zaklęcia. Shadow Wizard. No i koniec gry. Dziękuję za uwagę. To był dzisiejszy run. Zrobiłem więcej niż przypuszczałem, że zrobię, więc spoko. Trzymajcie się, strzała.